One działają? Dobrze. Proszę Państwa, wznawiam obrady Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Informuję, że jesteśmy w punkcie trzecim. Rozpatrzenie skargi złożonej w dniu 5 sierpnia za pośrednictwem Opolskiego Kuratora Oświaty w Opolu na działania dyrektora Zespołu Szkolno-Przedszkolnego nr 1 w Kędzierzynie-Koźlu w przedmiocie skierowania przez niego do sądu zawiadomienia o zdarzeniu z 22 czerwca 2022 roku, uzupełnionej w dniu 2 września 2022 roku. Informuję, że obrady w części rozpatrywania tej skargi były utajnione ze względu na interes prywatny, na dobra osobiste. Proszę Państwa, przechodzimy zatem do głosowania. Najpierw oczywiście stawiam wniosek o uznanie tej skargi za bezzasadną, tak jak wynikało z dyskusji tutaj Państwa radnych. Także kto z Państwa jest za tym wnioskiem? Bardzo proszę o głosowanie.
Proszę Państwa, wniosek ten został przyjęty 5 głosami za. Także skarga została uznana za bezzasadną. Zostanie sporządzona stosowna uchwała, o co oczywiście proszę o sporządzenie projektu pana sekretarza. Będziemy go dopracowywać. Oczywiście jeśli chodzi o uzasadnienie do sesji, zostanie on przedłożony na sesji Rady Miasta do ostatecznego rozstrzygnięcia. Jak mówię, stanowisko Komisji Skarg, Wniosków i Petycji nie jest rozstrzygnięciem tej skargi, jest tylko propozycją dla całego gremium Rady Miasta. Także dziękuję oczywiście pani dyrektor i panu za stawiennictwo. Mogą Państwo zostać, bo jeszcze jakąś minutę będziemy obradować. Mogą Państwo również salę opuścić. Przechodzimy, proszę Państwa, do punktu czwartego. Przyjęcie protokołu nr 25 /22 z dnia 18 sierpnia 2022 roku. Kto z Państwa, uwagi do protokołu żadne nie wpłynęły, został on przeze mnie sprawdzony. Także myślę, że jest prawidłowo odzwierciedla poprzednie posiedzenie komisji. Bardzo proszę o głosowanie nad przyjęciem. Dziękuję bardzo. Protokół został jednogłośnie przyjęty, 5 głosami za. Przechodzimy do punktu piątego. Sprawy bieżące i wolne wnioski. Nie ma żadnych skarg póki co, także prawdopodobnie posiedzenia komisji w miesiącu następnym nie będzie. Jeśli wpłyną oczywiście na to, jak wiadomo, muszą przejść stosowną procedurę, więc prawdopodobnie dopiero w listopadzie się spotkamy, jeśli takowe wpłyną. Przechodzimy do punktu szóstego, zakończenie obrad. Dziękuję Państwu za obecność. Życzę miłego popołudnia, wieczoru. Wszystkiego dobrego. Do widzenia.